Teraz nastąpi symboliczne odsłonięcie tablicy patrona świętej pamięci Ludwika Węgrzyna. O odsłonięcie proszę panią Waldemarę Węgrzyn, żonę, panią Kamilę Węgrzyn, wnuczkę i pana Andrzeja Węgrzyna, brata świętej pamięci Ludwika Węgrzyna. Teraz proszę księdza kapelana Krzysztofa Myjaka o odmówienie modlitwy w intencji świętej pamięci Ludwika Węgrzyna.
Posłuchajmy na początek słów z Księgi do Filipian. Dla mnie bowiem żyć to Chrystus, a umrzeć to zysk. Jeśli bowiem żyć w ciele, to dla mnie owocna praca. Co mam wybrać? Nie umiem powiedzieć. Z dwóch stron doznaję nalegania. Pragnę odejść, aby być z Chrystusem. Prośmy Ojca Niebieskiego, tak jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Wieczne odpoczywanie racz mu dać, Panie. Niech odpoczywa w pokoju wiecznym.
Teraz nastąpi złożenie kwiatów pod pamiątkową tablicą. Wiązanki złożą kolejno przedstawiciele władz państwowych, samorządowych oraz pozostali goście. I taka uwaga techniczna, proszę podchodzić tutaj pod barierkę, a później pomogą już strażacy.
Teraz zapraszam Państwa na drugie piętro, gdzie będziemy kontynuowali dzisiejszą uroczystość.